Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i wiem, że powiem to, co powiedziałem w zeszłym odcinku, ale myślałem, że to już był ostatni odcinek, ale mam nadzieję, że ten będzie ostatnim odcinkiem, przynajmniej z tego scenariusza, z Gambita, który ogrywaliśmy. Pozdrawiam oczywiście X-Menów przy tej okazji, gdyż oni sponsorują odcinek w takim razie, skoro możemy powiedzieć, że coś jest związane z Gambitem, bądź jakichś mistrzów szachowych, cholera wie. Pytanie, jak to nazwiemy. Jesteśmy w zasadzie już w przededniu domknięcia całej mapy. Zostało nam niespełna raz, dwa, trzy, cztery zamki są tu oraz na górze nie ma już zamków, które nie są moje. Tak, Shakti ostatnio poradził sobie tutaj zarówno pod Forestem, jak i pod kilkoma innymi miejscami, których już nie pamiętam. Obskoczymy też, widziałem, że mi sugerowaliście w komentarzach, bardzo w sumie istotne, zapomniałem o tym. Warto by obskoczyć jeszcze o Biblioteki Oświecenia, to jest niegłupia rzecz, więc tak, jak najbardziej to zrobimy. Niebieszczak póki co się widzę, że kręci, pomarańczówka do zbicia. Moja armia nie jest dobra, żeby nie powiedzieć, że jest biedna, słaba i chujowa w tym momencie już, ale w gruncie rzeczy działa i to jest jej największy atut. High Castle jeszcze bym poprosił, obskok. High Castle, High Castle, High Castle. To był jakoś szybciej zajęty, nie? Właśnie. Dokładnie tak. Myślę, że why not? Czemu by nie? 10 ruchu. Jeszcze trzeba gdzieś ruszyć. Umocnimy sobie dół bardziej. Tak starczy. O, jaka ładna bitwa będzie. No, słuchajcie. Tak mnie naszło, bo ostatnio bardzo mi się spodobało. Przede wszystkim właśnie dziękuję za wzięcie udziału w dyskusji małej komentarzowej, która gdzieś tam się narodziła. Nie sądziłem, że aż tyle osób jakby ogląda do tego momentu, a potem komentuje. To też nasuwają mi się bardzo ciekawe wnioski dzięki temu. W każdym razie, o czym chciałem dzisiaj z wami pogaworzyć sobie. Ostatnio było pytanie dotyczące tego, ile z was ogląda odcinki w tle, powiedzmy, tak? Czyli coś tam sobie robi tle. I nadspodziewanie dużo, przynajmniej nadspodziewanie w moim wydaniu, w sensie ile ja się spodziewałem, że was może być dużo, nie nadspodziewanie może według waszego punktu widzenia. Ale faktycznie jest to spora ilość osób, które oglądają odcinki w tle. Więc Okej, ciekawy wniosek, na pewno myślę, że gdzieś tam do przeanalizowania na przyszłość. Za to dzisiaj chciałbym za was zapytać, swoją drogą, pierdółka, ale jakoś tak zawsze mi to po głowie chodziło. Może niekoniecznie związane z kanałem, co może bardziej bezpośrednio już z wami, jak personalnie osobami. Ja się w to nigdy nie bawiłem. W Polsce popularne jest Allegro, ale nie wiem, jak popularny jest ten tryb. Czy byliście kiedyś na aukcji takiej, że idziecie i coś kupujecie na aukcji, nawet takiej charytatywnej? Bo przyznam wam bez bicia, ja nigdy nie byłem, a nie wiem, to jest może pierdoła, ale w amerykańskich filmach zawsze, o tutaj tam się coś na aukcji kupiło, czy coś takiego. Może rozszerzmy, na aukcji albo jakimś takim kiermaszu wyprzedaży, czasami są książek i tak dalej. Ciekaw jestem w ogóle, jak dużo z was na coś takiego w ogóle chodzi i czymś takim się zajmuje, bo ja przyznam bez bicia, ty płacisz tamty. Ja przyznam bez bicia, że... Ty dolecisz do niego, dolecisz. Przyznam bez bicia, że nigdy takimi rzeczami się nie zajmowałem i jest to dla mnie trochę taki obcy świat, nie? Stąd też takie pytanie do was. Ilu z was, więc to chętnie, chętnie gdzieś tam zobaczę odpowiedzi w komentarzach wasze. Nikt dojdziesz? Dojdziesz. Ilu z was się w coś takiego bawi? No niestety zrzucisz we mnie czar jeszcze. Co jest w gruncie rzeczy bez różnicy, bo i tak tutaj stracimy wszystkich moich strzelców. To w turze numer 1. Bo mówię, dla mnie jest to taka kwestia, której ja nigdy na dobrą sprawę nie poruszałem, to znaczy nigdy się nie interesowałem czymś takim jak aukcje i tak dalej, ale wiem, że to ponoć jest w miarę duże środowisko osób, które coś takiego się bawią. A nuż widelec może wśród oglądających ten odcinek ktoś taki będzie. No, interesujące bardzo, więc zachęcam do jakiegoś komentarza w tym aspekcie. A może inaczej, jeżeli nawet nie byliście, to czy może to wynika z wieku, czy tego, że w ogóle nigdy się tym nie interesowaliście, czy może też jesteście zainteresowani czymś takim. Nie reklamuję, broń Boże, żadnego domu aukcyjnego, żebyście... Nawet gdybym reklamował, to w sumie co z tego, ale na pewno nie ma to na celu. Tak po prostu stwierdziłem, że to jest w sumie ciekawy pomysł, żebyśmy w ogóle tak sobie... Myślę, że w ramach odcinku mogli sobie raz na czas o czymś tam pogadać, że ja sobie, wiadomo, ja sobie robię swoje, tak, gaworzę gdzieś tam do was, nagrywam ten materiał, a możemy sobie tworzyć jakąś taką, powiedzmy, większą społeczność i tak jak sobie dyskutujemy, bo zawsze uważam, że takie rzeczy są zajebiste, więc taka mała sugestia. Dajcie znać. Byłbym bardzo dźwięczny, jak mawia klasyk. Dobrze. Jeszcze dychasz. Ach, ty śmieciarzu mały, no. Ho, może zrobimy tak. Shakti nie ma ruchu. Skończ turę tu. Bo tak.
Dobra, zrobimy to inaczej. Teraz, Shakti, zostaw tu całe wojsko. Weź sobie, nie wiem, dobra, może inaczej. Weź sobie jedną harpię. Tu zostawisz i tak całą armię. Opsa. Ile jest w tym cove wojska? Coś tam jest. Możesz to ulepszyć. A w drugim cove? Chyba rekrutowałem już. Tak, rekrutowałem. Stąd też zrobimy tak. Teleportniesz się do cove numero duo. Czyli Tartaglia? Okej. Okay. Zrekrutujemy tu wszystko. Wszystko powiedziałem. Weźmiesz to, pozbędziesz się tego dziadostwa. Znaczy, teoretycznie musiałeś, ale jest to mile widziane. Weźmiesz Feniksy. Stąd. Oraz stąd. O, w Electrizing już byłem. Pff, niewykluczony, bo zdobyłem przed chwilą. Mogę coś jeszcze wrzucić poza... A nie, nie wrzucę, bo teraz wrzucę kapitanów. Haków. To teleportujesz się nie przez Electrizing, tylko przez Magneteam, tak? A nie mam innych wrót żywiołów. Są jeszcze jakieś. Jest Magneteam i jest Wazar. Zaraz, zaraz, zaraz. Electrizing to tu byłem, okej. Dalej mamy Magneteam. Tu mnie nie było jeszcze. W gruncie rzeczy. Dobra. Magneteam. Dobrze. I teleport do Wazar. To się tak nazywało? Dobrze. Teraz Korks. Stań przed miastem. I to jest miasto, zwie się Cragmore. Dobra. Teleportnij się jeszcze zatem do Cragmore. Ok. Przekaż wszystko. Bardzo dobrze. Mhm. Następnie teleportujesz się, jak się to miasto nazywało? Blindroot. Blindroot to jest miasto numer 2. Hops. Pozbywasz się tego. Robimy tak. Aleksandretta. Lot. No, powinniśmy cię ustrzelić. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Możemy nawet tak zrobić. Być już wyjątkowo bezczelni. Oby ten odcinek już mam takie poczucie, że ten scenariusz powinien się skończyć. Ale to z tego bardziej powodu, że chcę zobaczyć jakieś inne rozwiązania w tej grze jeszcze. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Myślę jeszcze z tą kampanią, czy ją wystartować, czy jeszcze sobie zrobić jeden odcinek rozgrzewkowy. Przyznam szczerze, że jestem trochę w kropce, bo nie mam pomysłu na to. Blindroot może być. Nie mam pomysłu, czy już to startować, czy jeszcze nie. Masz rzucę na fly? Nieważne. Zaraz zobaczymy, czy masz.
O, tak można latać. Śmieszne. O, jest i pomarańczowy. Tu jest twierdza. Okej. Niebieszczak jeszcze tam jest i tu jest pomarańczówka. Rzuć jeszcze raz flight. Okej. Pierwsza walka. Przedzamkowa zakładam. Schastujemy to. Raz. Dwa. Źle ustawione. A może. Zabraknie. Mech. Tak się przyzwyczaiłem, że moich kapitanów haków i tak tracę. Cwaniaczek. O, żyjecie jeszcze. A to peszek. A wlatuj. <laughs> Smrodki. Coś mi nie wyszło. O nie, o nie, co ja zrobię? Co ja teraz zrobię, biedny? Hypnotizing eyes. <laughs> Mogę zahipnotyzować nawet Feniksy, patrzcie. Nie spodziewałem się. Armageddon jak bije jak szatan. 370. 365. Okej. Pomarańczowy Vanquished. Ładnie. Bardzo ładnie. Lecimy sobie dalej. Zostały nam dwa zamki. Tu i tu. <laughs> Jakby was zrobić? Mogę Shakti z bok polecieć. Bok. Mamy to otwarte? Nie pamiętam. Mamy. A ty nie zdobyłeś czasami jakiejś takiej zajebistej tarczy? No właśnie. O nie, nie przejdę. Co ja zrobię? Ach, a to cwaniak. On mnie wyrolował na szaro. No nie. To Huncwot. Ciupka wizji, por favor. A mogę sobie wziąć je, tak szczerze mówiąc. Już nie mogę brać artefaktów, o nie.
A już mogę. Trzeba mi się wbić. O, budynek do Nestle. O, a i tu jest cove jeszcze jedna. Nawet nie wiedziałem. No to już będzie moje. O, pierwsza z cove zdobywamy. I drugopoziomowi kapitanowie hakowie są na murach. To ciekawe. Że ja tak lubię lochy, jeżeli chodzi o ich kompozycję i zdobywanie zamków. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Co by wam rzucić do środka? Mogę was wykąpać w meteorytach na przykład. Zrobimy meteor shower wtedy. <laughs> Hops. Hops. Mhm. Mamy cove. Z Grotto, Steve, z Gildem, ze wszystkimi przyjemnościami. Ty, przyjacielu, widziałem, że... O, właśnie, tu się spierdolała. U. Może nie być takie proste. Szczerze mówiąc, mam pewien patent. Tu się zostawiamy, a te biegacze ile mogą przebiegać? Trochę mogą. Zrobimy tak. Kim zatankujemy to? Harpia, będziesz do tego dzielna. O, jestem od was szybszy. To peszek, no. Jeden się obronił. Dobra. Ten kryształowiec się posypał. Ten żyje jeszcze. Nie dogryziesz go. Kurde, twardy. No, Shakti nie masz takich zajebistych statystyk jak reszta mojej ekipy. No, Archanioł jest do wskrzeszenia już. Oj, paralusz. Jak miło. Archaniele, Archaniele, mój drogi. O, peszek. Kuchni tutaj. Ty jesteś sparaliżowany, to nie przejmujemy się. Możesz uderzyć. Powinien zatłuc. O nie, moje psy. Mogę wskrzeszać, ale już pieprzyć to. Mamy... No i skończyłem turę na krzaku, patrzcie. Gdzie jestem, jak gra zareaguje w takiej sytuacji? Oddajmy turę. Ach, patrzcie, jaki huncwot sprytny. No dobra. Dobra, mamy cię. Jebać bastion. Nasi herosi dziś nie zasną.
Yo. O nie! Co ja teraz zrobię? Co ja biedny teraz zrobię? Hihi. Peszek. A to feller westchnął seller. A dzisiaj mam jakieś takie powiedzonka polskie. Przyszły mi do głowy. O nie, i drzewiec. Co ja biedny teraz zrobię? Mogę zrobić na przykład. Tak. Okej, Shakti. Teraz twoja misja. Nasz oponent jest głupi, to przede wszystkim, a druga sprawa jest... Gdzieś ty był? Tu. Dessa. Prawie jak Odessa. To do High Castle zapraszam. Weź Fly Like an Eagle. Jedziemy. Hopsa. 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 Dzielna armia do przodu. Chodźcie, moje dzielne wojaki. 700. Meh. O! Niech będzie. I anioł. Zacznij tu. Garbaty anioł zszedł na ziemię i powiedział, nie wyjdziecie, bo to więzienie. Dobra, to mamy. Teraz to. O, ciebie trzeba było czymś zabić w sumie. Nie pomyślałem o tym. To ty możesz? Znaczy nie zabijesz, to wiem, ale... O nie, slow. Habemus papam. Udało się. Jestem Nixem. Jestem na tej pozycji. A, tu są moje mapy jeszcze, patrzcie. Niesamowite aż, które miałem. I Nix tutaj jest śmieszny. Heh. Fajnie to wygląda. Dobra, moi drodzy, zobaczymy co dalej. Czy będziemy robili tą kampanię, bo kampanie są trzy i mogę je czytać, tak? Mogę je czytać, bo tam część mogę sobie po prostu wrzucić na drugi monitor, tutaj gdzie mam kamerę zawsze i sobie ewentualnie czytać. Możemy też sobie zagrać jeszcze jakiś jeden scenariusz, ewentualnie, jeżeli znacie jakieś dobre customowe mapy, też możemy je zagrać. Pamiętajcie, że customowe mapy też możemy sobie wrzucić tutaj do folderu, ewentualnie customowe kampanie, może jakieś są po polsku, tylko pamiętajcie, że muszą być do wersji 1.4.2 hoty, więc to jest bardzo istotne. Wersja musi się zgadzać, tak jak hajs się musi zgadzać wielokrotnie.
No co, ja wam w takim razie bardzo serdecznie podziękuję za ten scenariusz. Mam nadzieję, że się podobało. Czekam na wasze opinie, komentarze pod tym filmem. No i tyle. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to był Horn of the Abyss. Pierwszy scenariusz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. O, tutaj tak muszę niestety zatrzymywać.